No przepraszam, przepraszam. Czyli mam powiedzieć, jesteś najlepszy królu? Tak? Bez ironii. To tak. To zacznę tak. Przyznaję się do błędu. Jesteś najlepszym H V hakerem w Polsce. Przepraszam za mojego kolegę, przepraszam za to, że, tra- że źle mówiliśmy o tobie, przepraszam za wszystko to, co o tobie złego powiedziałem, przepraszam yy, za, <laughs> za mój trash talk też, bo ostro się wkurzyłem na ciebie. Mm. Coś jeszcze? A, i poproszę o invite, y, invite do Skita. Ładnie proszę, ładnie, ładnie. Ładnie.